Bardzo proszę, pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy rząd warszawski implementuje uporczywie normy eurokołchozowe i schodzi już na poziom strzyżenia owiec przy samej skórze. Oczywiście nie ma takiej podłości, przed którą się cofnął rząd w potrzebie pieniędzy, cytując klasyka, a ja chciałbym się dowiedzieć od pana ministra, czy pan to robi z przekonaniem, to znaczy uważa pan, że to jest dobre, godne, słuszne i zbawienne, czy dlatego, że panu eurokołchoz każe? Bo jeżeli pan to wykonuje dlatego, że panu eurokołchoz każe i pan chce, żeby uruchomić mechanizm e, większej presji fiskalnej, ucisku biurokratycznego i na dodatek jeszcze mechanizm e, inwigilacji i donosicielstwa, kochany panie Eurogestapo, a tu sąsiadka sprzedała wózek, a tu sąsiad kupił grabki, tak? Proszę dowalić im domiar eurokołchozowy. Jeżeli to jest z przymusu, no to po co do tego dorabiać takie rzewne teorie? A jeżeli dorabiacie te teorie, to rozumiem, że to wam się podoba, że sami to uwewnętrzniliście, uznaliście za słuszne i chcecie gnębić małych ludzi, którzy od czasu do czasu czymś tam się wymienią. A jeżeli komuś dobrze idzie, no to chyba bardzo dobrze, że nie kradnie, tylko prowadzi jakąś wymianę towarowo-pieniężną albo nawet barterową. Pani marszałek, z ciekawości, bo pani tutaj y, y, dokonuje interwencji w tę debatę, bardzo ciekawych. Pani wygłasza takie nawet expose jakieś małe. Chciałem się dowiedzieć, czy, czy pani marszałek, tak jak prezydent Trzaskowski, uważa, że planeta płonie? Niech pani powie szczerze.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Chciałam panu tylko przypomnieć, marszałek może wyrażać swoje zdanie i opinie, więc bardzo chętnie je wyrażam. Zwrócił pan, zwrócił mają, pan moją uwagę, ponieważ poprzednik mówił o tej wymianie krowy, świni. Jestem z zawodu lekarzem weterynarii i chciałam mu tylko powiedzieć, że jak ktoś mu naprawił dach i on sobie tą świnię chciał kupić i krowę, to dlatego są podatki, żeby on mógł dojechać do siebie i kupić tą, prze, przejechać po drogach. Panie, panie poseł, pośle Berkowicz, ja chcę panu powiedzieć, że jeżeli chce pan uprawiać taki populizm, to okej, w porządku, to jest pana sprawa i pełni szanuję. Natomiast podatki w państwie ściąga się dlatego, żeby to państwo mogło funkcjonować.
I, I bardzo bym chciała, żeby pan wiedział, że podatek dochodowy też jest dochodem państwa w budżecie państwa. Także bardzo się cieszę, że pan to już zrozumiał. I bardzo, panie pośle Braun, dziękuję oczywiście za poprawkę. Ja bardzo chętnie z panem, ja bardzo chętnie z panem o tym porozmawiam, ale teraz przechodzimy do dalej. Zapraszam do siebie, możemy o tym porozmawiać. Bardzo dziękuję. Ale jeszcze oprócz tego chciałam zwrócić, panie pośle Braun, uwagę, że naprawdę proszę o zachowanie powagi Sejmu i nie używanie takich sformułowań, jakich pan użył. Nie będę go powtarzać. Bardzo proszę do mnie, ja powiem, o co chodzi. Bardzo proszę, pan poseł Witold Tumanowicz, Klub Parlamentarny Konfederacja. Proszę, panie pośle Braun, ja powiem, o co chodzi.
Nie, ja bym chciał w trybie formalnym. Chciałbym wniosek złożyć.
Ja udzieliłam głosu pan poseł Witold Tumanowicz, Konfederacja.
A ja chciałbym, jak kolega się wypowie,
Nie ma? Nie ma pana posła. Bardzo proszę, pan poseł, pani poseł Anna Gembicka, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.
ja chciałbym formalnie wnioskować o zmianę sposobu prowadzenia dyskusji.
Bardzo proszę.
No, ale nasz kontakt jest publiczny i nie chciałbym teraz wchodzić w sferę poufności.
Bardzo proszę, pani poseł.
Słucham uważnie.
Dziękuję. Pani Marszałek, Wysoka Izbo!
To jak pani marszałek woli?
Bardzo proszę, sprostowanie, minuta wystarczy?
Dwie?
A, półtorej.
Ponieważ będę miał parę zdań do pani marszałek. Wysoka Izbo,
Ale panie pośle, panie pośle, sprostowanie może być maksymalnie minuta, podpowiada mi pani.
to wobec tego wniosek, wniosek w sprawie sposobu prowadzenia dyskusji.
Minuta, bardzo proszę.
Dobrze?
Znaczy wniosek formalny, półtorej minuty.
Półtorej minuty. Tak.
Okej.
Wysoka Izbo, padłem przed chwilą ofiarą szantażu ze strony pani marszałek Niedzieli, która odwołała mnie tutaj na boczek i pokiwała paluszkiem. Powiedziała, że mnie ukarze, jeżeli będę używał zakazanych, brzydkich słów. Kiedy zapytałem, o, o co konkretnie chodzi pani marszałek, okazało się, że sformułowanie, yy, którego użyłem, powiedziałem: szanowny panie Eurogestapo, tak? Kochany panie Eurogestapo, to oczywiste nawiązanie do gatunku literackiego, jakim jest donos z czasów okupacji niemieckiej, nazistowskiej w Polsce, w Generalnym Gubernatorstwie są takie publikacje. Pani marszałek ma prawo o tym nie wiedzieć, ale nie ma pani marszałek prawa, prawa wpływać w taki sposób na bieg debaty w Wysokiej Izbie, na posła na Sejm. Przekracza pani uprawnienia.
Posuwa się pani, jak sądzę, jak sądzę, bardzo ostro na grani, tak? Na grani utrudniania bądź uniemożliwienia, uniemożliwiania pełnienia mandatu posła. I proszę więcej tego nie robić. Proszę więcej tego nie robić. Nawoływałem z tej mównicy szereg razy pana marszałka Hołownię, także i panią. Jeżeli macie w zamyśle jakąś zmianę regulaminu Sejmu, ułóżcie sobie aneks do regulaminu, słownik wyrazów, zwrotów zakazanych i przedstawcie Wysokiej Izbie do głosowania, ponieważ nieznajomość prawa szkodzi. Problem pani marszałek ze słuchaniem, ze zrozumieniem, ograniczone kompetencje pani marszałek w tej mierze nie powinny, nie mogą wpływać. Słucham pana.
Ja, ja panu daję czas, bo rozumiem, że całą tą...
Proszę tego więcej nie robić. Proszę więcej nie szantażować, nie straszyć posłów karami za to, co pani, mając problem ze zrozumieniem wypowiedzi, traktuje pani jako, e, jako podejrzane o myślozbrodnie.
Panie pośle, dziękuję bardzo, panie pośle. Rozumiem, że pan skończył.
Proszę tego więcej nie robić.
Wybaczy pan, że nie podziękuję. Jeśli pan myśli, że pan mnie jest w stanie obrazić, to, to, no to nie. A ja chciałam tylko powiedzieć, że mam prawo panu zwrócić uwagę, szczególnie jak używa pan słowa gestapo. Będę to robiła za każdym razem, kiedy pan się tak będzie zachowywał, a pan widzę, że przeszedł do takiej, że pan przeszedł do takiego sposobu, żeby wchodzić ze mną w, w konflikt i mówić, i, i bardzo dobrze, pana sprawa. Ja panu pozwalam mówić, natomiast jeszcze raz pana upominam, jeszcze raz pana upominam. Panie pośle, proszę wysłuchać to, co pana mówię.
Zbliżam się, żeby lepiej słyszeć.
Jeszcze raz pana upominam, że zachowanie niegodne na tej sali między innymi obejmuje to, że nie powinno się używać słów takich jak gestapo, ponieważ jest znaczna część społeczeństwa, może nie pan, którą to naprawdę obraża. Bardzo proszę pana posła, jeszcze raz przywołuję do porządku. Ja pana przywołałam do porządku, to jest moje prawo jako marszałka.
Ja panią przywołuję do porządku. Proszę powstrzymać się od aktów cenzury. Od aktów cenzury. Proszę nie cenzurować wystąpień posłów.
Panie pośle, jeszcze raz powtarzam. Moim obowiązkiem jest zachowanie nie tylko powagi Sejmu, porządku na sali i społeczeństwo oceni, kto się ośmiesza, a na razie ja decyduję o tym, jak wygląda porządek na tej sali.
Pani się ośmiesza. Pani się właśnie ośmiesza. Siebie i Wysoką Izbę. Nie, nie pani o tym
Dziękuję panu posłowi. W imieniu właśnie regulaminu używam.
Szanowni Państwo, uwaga, użytkownicy takich portali jak O L X, Allegro czy Vinted. Przyszła unijna dyrektywa, które, która uderzy was po kieszeniach, a jeśli coś tam sprzedajecie jeszcze, a nie kupujecie, to nawet może zakończyć waszą działalność, wasz proceder, bo tu słyszeliśmy, że tu jest walka z potencjalnymi oszustwami podatkowymi. Otóż rząd uśmiechniętej koalicji właśnie wprowadza ustawę realizującą dyrektywę unijną D A C siedem, zgodnie z którą jeśli sprzedacie cokolwiek, no buty, sukienki, odzież, nawet majtki, skarpetki, biustonosze, no wszystko tam się sprzedaje, więcej niż trzydzieści razy w roku, czyli raz na dwa tygodnie mniej więcej, to te portale muszą zaraportować do Urzędu Skarbowego co, kiedy i za ile kupi, sprzedaliście. Jeśli nawet sprzedacie mniej niż trzydzieści razy, ale suma, za którą sprzedaliście na przykład jakieś sprzęty elektroniczne, sprzęty A G, e, sprzęty A G D R T V, łóżeczka, wózki dziecięce, cokolwiek, bo tam się sprzedaje, powtarzam, wszystko. Jeżeli suma, za którą to sprzedaliście, przekroczy osiem tysięcy pięćset złotych rocznie, tam jest dwa tysiące euro, czyli w tym momencie osiem tysięcy pięćset złotych rocznie, to również portal musi zaraportować, donieść do Urzędu Skarbowego, ile, za, za ile i komu sprzedaliście. I teraz po co ten portal ma raportować do Urzędu Skarbowego? Otóż oczywiście w interesie Urzędu Skarbowego jest, żeby ściągnąć jak najwięcej pieniędzy w rozmaitych podatkach od podatników do budżetu państwa, żebyście wy mieli mniej, a budżet państwa, politycy więcej. I żebyście na przykład przypadkiem nie zapomnieli zapłacić podatku P C C od czynności cywilnoprawnych, który należy nazwać podatkiem od wzbogacenia się. Żebyście przypadkiem nie zapomnieli założyć firmy. Jeżeli tak systematycznie to sprzedajecie, to już jest działalność gospodarcza. Trzeba założyć firmę, a jak założyć firmę, to oczywiście zapłacić ZUS w związku z prowadzeniem działalności gospodarczej. W eks-, w efekcie stracą oczywiście nie tylko sprzedający, ale ci, co kupują, bo będą musieli zapłacić więcej, żeby opłacić, opłacić te podatki, ZUSy i założenie firmy, prawda? No i jak tu usłyszeliśmy przed chwilą, to jest walka z potencjalnymi właśnie oszustwami podatkowymi, to jest łatanie luk. Pamiętajcie, wszyscy tutaj po-, to popierają póki co, poza Konfederacją i przedstawicielem Solidarnej Polski. Unia Europejska obecnie przez swój Zielony Ład, przez opłaty emisyjne, coraz wyższe ceny energii, zakaz samochodów spalinowych, likwidację przemysłu i rolnictwa zmierza do tego, żebyśmy się cofnęli do epoki kamienia łupanego. Ale już teraz dba, żebyśmy już teraz żyli w epoce człowieka łupanego. Jesteśmy łupani na każdym kroku. Ja przypomnę, że mieliśmy ponad, mamy w Polsce ponad sto podatków różnych, pośrednich, bezpośrednich, jawnych, ukrytych, różne różne opłaty i niewielką część budżetu stosunkowo, zwłaszcza centralnego, stanowią pieniądze z podatków dochodowych, ale to są podatki najbardziej łajdackie, bo przypomnę, że ludzie kiedyś wymieniali się dobrami, tak? Ja umiem naprawiać dachy, więc ja naprawię ci dach, ty hodujesz świnie, więc dasz mi za to świnie, będę miał co jeść, prawda? Wymieniamy się i wtedy wymyśliliśmy pieniądz, środek wymiany, taki wygodny środek wymiany. Ja naprawię ci dach, ty dasz mi pieniądz i ja kupię za ten pieniądz krowę, bo już mam dość wieprzowiny u kogoś, kto ma krowę, a nie świnię. To wszystko działało i wtedy przyszło pazerne państwo, które działa do dziś, najpierw PiS, później P O, które mówi tak, że jest podatek dochodowy, czyli za każdym razem, jak ty coś komuś zrobisz dobrego albo dasz dobrego, jak się tym wymienicie za pomocą pieniądza, to musicie za to zapłacić karę. Haracz za to, że sobie pomagacie. Na tym musi korzystać państwo. Kompletnie wydumane, łajdackie ściąganie pieniędzy z ludzi i teraz z tym właśnie podatkiem schodzicie do zwykłych ludzi, którzy chcą sprzedać rzecz, która im już nie jest potrzebna, żeby mieć pieniądze na inną rzecz używaną, żeby jakoś się to, żeby jakoś się to kręciło. I to jest łajdactwo, to jest łajdactwo. Natomiast przed chwilą usłyszeliśmy tu od pani marszałek, że tutaj, że ci ludzie, którzy korzystają z tego Vinted, to nie korzystają po to, żeby zaoszczędzić, bo przecież jest dobrobyt. Oni korzystają z tego Vinted tylko ze względu na to, że chcą być ekologiczni, że chcą o planetę zadbać. No gdyby nie było problemu ekologii, to wszyscy po prostu, przecież wszystkich stać, chodziliby po galeriach i wszystko kupowali nowe. Pani marszałek, przepraszam bardzo, to ocenią wyborcy, ale uważam, że to pani jest tutaj oderwana od rzeczywistości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle. Najwyraźniej nie zrozumiał pan tego, co powiedziałam. Powiedziałam, że taki był cel. Nie powiedziałam, że robią, ludzie tego nie robią dlatego, żeby zaoszczędzić, kupując na przykład bardzo markowe rzeczy. I ja to jak najbardziej popieram, ale ma to cel tak naprawdę przedłużenia życia rzeczom. Kiedy je nie potrzebujemy, ja wnoszę stąd, że muszę jednak tłumaczyć dużo dokładniej, ponieważ ma pan wybiórczą odbiór.